Okienka i zabawa i nauka języka angielskiego. Z tym dzisiaj do Was przychodzę. W mieście moja pierwsza encyklopedia polsko-angielska z okienkami. To jest propozycja z wydawnictwa Nasza Księgarnia. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i bookmarketerką, co oznacza, że opowiadam Wam o książkach dla dzieci, pięknych, mądrych, fajnych, ciekawych i zbieram je wszystkie na blogu Aktywne Czytanie. Aktywne Czytanie jest też na Instagramie, jest na YouTubie. Będzie mi bardzo miło, jeśli tam wskoczycie i dacie znać, że jesteście, że oglądacie i w ogóle dajcie mi znać, co się Wam podoba albo co się Wam nie podoba. Przyjmuję wszystko. A teraz już zaglądamy, no bo jak okienka, to trzeba pozaglądać. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, bo z tej serii jest też książka kartonowa, bo to jest kartonowa seria, W domu. Recenzja W domu jest też już na blogu Aktywne Czytanie. A teraz sobie zaglądamy, co tam słychać w mieście. Tak jak widać, są to dosyć szczegółowe ilustracje. Mamy je też opisane w języku polskim i angielskim. Możemy tu sobie, nawet jak nie chcecie się uczyć angielskiego, wyszukiwać, opowiadać, bo a propos wyszukiwania, jest tutaj taki uroczy krasnoludek, a właściwie kilka krasnoludków. Zobaczcie, tutaj się na przykład spotkała krasnoludeczka z chłopakiem krasnoludkiem. I ja tam nie wiem, może pójdą na kawę, może sobie pójdą porozmawiać, a może pójdą rozrabiać. W każdym razie można ich szukać na każdej stronie. I oczywiście, że zaglądamy do różnych okienek. Zajrzę do śmieciarki, bo wiem, że fanów śmieciarek wśród dzieci nie brakuje. Totalnie niespodzianka, mamy tutaj śmieci w środku. A tutaj mamy skrzyżowanie i to jest też fajne, bo wiem, że w grupie Aktywne Czytanie dosyć często szukacie książek, które pokazują skrzyżowanie, pokazują środek miasta po to, żeby chociażby wyjaśnić maluchom, jak się poruszać, gdzie się zatrzymać, gdzie są światła, o co tutaj chodzi z tym właśnie poruszaniem się po ulicach czy po chodnikach. Więc to jest fajny pomysł na taką po prostu wyszukiwankę. Jasne, że mamy tutaj dużo pojazdów, no bo dzieci też lubią pojazdy. Mamy karetkę pogotowia. Zobaczcie, tutaj jest taki pojazd, który wiezie coś zielonego, zielone rzeczy, a w środku hyc, jak otworzymy, jest królik i jest opisany królik, więc właśnie chciałam Wam to powiedzieć. W tych okienkach, tam w środku, nie zawsze są takie oczywiste rzeczy, że jak śmieciarka to śmieci. Oczywiście, że o to głównie chodzi. Natomiast jest masa niespodzianek, dokładnie tak samo jak gdzieś tam w torebce u jakiejś pani właśnie te krasnoludki. To jest też fajne. Mamy windę, a w windzie kto może być w windzie? Można się bawić w zgadywanie. Słuchajcie, w windzie jest dyrektor. Są tutaj też na przykład na tym skrzyżowaniu są też światła, to co wspomniałam wcześniej, czyli rozmawiamy z dziećmi o bezpieczeństwie.
Mamy też pracę w mieście. No jasne, że jest księgarnia, wiadomo, mamy też restaurację, mamy sklep z zabawkami. W sumie też a propos pracy w mieście mamy wóz strażacki, mamy weterynarza, który bada kogo? Właściwie pani weterynarka, chomika. Dalej idziemy sobie po tym mieście, idziemy, idziemy, idziemy i wchodzimy do sklepu. Mamy duży supermarket, w którym no właśnie robimy ulubione zakupy. Pamiętajcie, szukajcie tutaj wszędzie tych krasnoludków. Jest jeszcze park, tu jest bardzo kolorowo i bardzo zielono. To, co mi się podoba w tym parku, to no tutaj jest dużo niespodzianek. Podobają mi się głównie dwie rzeczy. To to, że mamy tutaj dziecko na wózku. To jest super, bardzo doceniam. Mamy tam gdzieś też pod jednym z okienek krasnoludka, który robi akuku. Ale mamy też pana, który idzie sobie z psem i pies zrobił kupę i co trzeba zrobić? Posprzątać po swoim psie. I ten typek tutaj, jasne, że sprząta, tam w środku jest kupa, on oczywiście w woreczku. A jak dzieci jeżdżą na przykład na rolkach, czy tam wcześniej jak było miasto i skrzyżowanie i ktoś tam jechał na rowerze, wszyscy, ale to wszyscy mają kaski. Więc dbałość o detale jak najbardziej. No i mamy jeszcze miasto nocą, życie nocne. A co w nocy robią krasnoludki? Musicie już sami sprawdzić.